Cześć, witajcie w SpecShop. W dzisiejszym materiale przedstawimy Wam dwie torby biodrowe, czyli inaczej nerki od polskiej firmy Helikon. Przedstawimy Wam torbę Bandicoot oraz jej mniejszy, bardziej kompaktowy odpowiednik, czyli nerkę Possum. Tradycyjnie omówimy wykonanie, specyfikację oraz funkcjonalność obu produktów. Ja mam na imię Mateusz i serdecznie Was zapraszam do materiału SpecShop kropka p l.
Obie nerki wykonano w stu procentach z wytrzymałego i sprawdzonego materiału, jakim jest kordura. Jakość wykonania stoi na wysokim poziomie. Pas biodrowy oraz klamry sprawiają wrażenie solidnych i dobrze zaprojektowanych. Boczne taśmy pozwalają na zamocowanie dodatkowych kieszeni lub innych akcesoriów. Zamki chodzą pewnie i ich zaczepy pozwalają na obsługę nerki w rękawicach, a panel z rzepem velcro na froncie daje nam możliwość personalizacji naszej torby biodrowej. Possum oraz Bandicoot są bardzo pojemne jak na swój litraż. Zostały wyposażone w trzy kieszenie. Przednią, do której mieści się bez problemu na przykład większy telefon, główną przegrodę z organizerem z trzema przegrodami oraz elastycznymi taśmami, siatkowaną kieszenią zamykaną na zamek oraz pętlą na klucze. Całość domyka ukryta kieszeń od strony ciała, w której schować możemy dokumenty czy na przykład portfel. Kieszenie pomieszczą niezbędne na co dzień przedmioty osobiste lub na przykład małą apteczkę. Regulowany pas biodrowy z możliwością zmiany ułożenia klamer lub całkowitego demontażu sprawia, że oba modele nosi się pewnie i wygodnie. Polecamy je zarówno do użytku codziennego, na rower czy spacery, ale także na wypady na strzelnicę czy bushcraft w terenie.
Słowem, mnogość zastosowań tych modeli świadczy o dużym poziomie ich uniwersalności, a co za tym idzie, dostosowania do każdych warunków, w których będziemy chcieli ich użyć. Dajcie znać w komentarzach, który model Wy wybieracie, Bandicoot czy Possum. Oba omawiane dziś produkty znajdziecie na w w w kropka SpecShop kropka p l, gdzie serdecznie Was zapraszamy. Bezpośrednie linki znajdują się w opisie materiału. Pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!